Fortnite na telefonach w systemie iOS. Kilka dni temu dostaliśmy ciekawą informację od dyrektora Fortnite, który zdradził nam bardzo ciekawą rzecz w tym temacie. Większość z Was powinna bardzo dobrze wiedzieć, że aż do dnia dzisiejszego, z tego co pamiętam od 2020 roku, Fortnite nie działał na żadnym telefonie ani tablecie, który obsługuje systemy operacyjne od Apple, czyli oczywiście iOS. Dla tych, co nie wiedzą, robić własny sklep, w którym była tańsza waluta niż w normalnie tańszym sklepie. To znaczy, jeżeli chcielibyście kupić normalnie vdolce przez główny sklep, to płaciliście z prowizją Google albo Apple, a jeżeli kupowaliście przez grę, to były to kwoty bez prowizji, to z tego powodu i Apple, i Google lekko się zdenerwowało. Na Androidzie gracze są nadal w stanie pobrać Fortnite za pomocą samego internetu, tak na telefonach w systemie iOS. Po jednej z aktualizacji, która Apple postanowił wprowadzić całkowity zakaz grania w Fortnite. Przez ostatnie wszystkie lata, a głównie przez rok 2020 i początek 2021 słyszeliśmy o ogromnej ilości, jakie leciały od Epic dla Apple, to do dnia dzisiejszego nic się jeszcze nie rozwiązało. To znaczy, że nie zapadł jeszcze ostateczny wyrok w tym temacie. Jednakże nie zmienia to faktu, że Fortnite do dnia dzisiejszego nie działała na tych telefonach, ale niebawem może to się lekko zmienić. Osoby, które nie zaktualizowały telefonu, nadal mogą grać w Fortnite i co ciekawe, nie są one w rozdziale czwartym, tylko w rozdziale drugim sezonu trzeciego, gdzie wyspa była zalana wodą, a same telefony, które posiadały Fortnite, były wystawione na eBay lub innym stronach pokroju Allegro za kolosalne sumy, które sięgały kilkudziesięciu tysięcy dolarów. Jednak niedługo może się to zmienić, gdyż dosłownie niedawno w ubiegłym roku, czyli pod koniec 2022 dyrektor Fortnite wystawił post na swojego Twitcha, na którym napisał nowy rok na iOS. I od tematu momentu W internecie było mnóstwo teorii na cały ten temat. Niektóre osoby twierdziły, że chodzi tutaj o Fortnite i o to, że wraca on na telefonach z systemem iOS. A niektórzy twierdzili, że odnosi się on do całkowicie czegoś innego, aż wbił 1 stycznia i dyrektor wstawił odpowiedź na ten post, a dokładnie na post Nowy Rok na iOS. Dodał zdjęcie Fortnite i wtedy wszyscy ogarnęli, o co w tym wszystkim chodzi. I tak w ogóle dyrektor w nowym 2023 roku Fortnite ma wrócić na telefony od Apple. Oczywiście nie zostało to potwierdzone przez niego w 100%, ponieważ nie dał jednoznacznej odpowiedzi. Dał małe takie odpowiedzi odnośnie iOS, odnośnie tagi, co może się pojawić w Fortnite w obecnym roku. Większość nowości poza trybem kreatywnym swoją premierę będzie miał w tym miesiącu. Druga sprawa z nowości jest ponowna możliwość zagrania na telefonach Apple. Dodam też, że informacja tego dyrektora może nie odnosić się do Fortnite, ponieważ to jest sam dyrektor, a więc pracownicy mogą lepiej wiedzieć, o co chodzi, a my, gracze i cała społeczność, możemy się tylko i wyłącznie domyśleć.